Jano, konferencja Tedx Warsaw Women. Jakie wrażenia?
Fantastyczne wrażenia. Dlaczego? Dlatego, że widownia była super żywa. To było nieprawdopodobne, że bilety sprzedały się w ciągu kilku minut. To naprawdę mówi bardzo wiele o tym, jak chcemy się rozwijać, jak chcemy słuchać mądrych rzeczy, jak chcemy być razem. Znaczy ja byłam pod wielkim wrażeniem już od tego pierwszego momentu, kiedy te bilety sprzedały się szybciej niż na koncert Dawida Podsiadło podobno, ponieważ jest to Tedx Warsaw Women, w związku z tym były to głównie kobiety. To była taka energia, było takie zrozumienie, było takie docenienie, było taka, wiesz, taka zawsze dzieje się magia, kiedy jest duża grupa kobiet.
Bogusiu, jesteś tuż po wystąpieniu. Powiedz mi, jakie emocje, jakie wrażenia?
Przede wszystkim ogromne szczęście, ogromna radość. Było super. Ja się nie spodziewałam, że publiczność będzie tak żywo reagować. Kamień z serca mi spadł, przyznam szczerze, no bo jednak długie tygodnie przygotowań, ale się opłaciło, wyszło super, prowadzący super, więc no, jestem mega szczęśliwa.
O czym mówiłaś?
Ja mówiłam oczywiście o śmierci, <laughs> jak to ja, o pogrzebach, o oswajaniu śmierci i fajnie wyszło, bo ludzie naprawdę reagowali na tą mowę.
Agnieszko, która to twoja przygoda z Tedx Warsaw Women?
To już moja trzecia przygoda. Już trzeci raz jestem mentorką.
Chciałabyś nam w kilku zdaniach powiedzieć, na czym ta rola polega, w jaki sposób pomagasz, jak wspierasz takiego mówcę, mówczynię?
Przede wszystkim chyba na słuchaniu. Trzeba dużo, dużo słuchać, o czym nasz mówca chce powiedzieć, co mu w duszy gra. I też trzeba znać te ramy mowy TEDowej, bo każda mowa na TEDzie ma te swoje ramy, których trzeba pilnować, bo one są dobrze skrojone. Dlatego i trzeba to, co w sercu u mówcy brzmi, trzeba to dopasować jakoś do tego, co dobrze płynie na TEDzie.
Agnieszko, powiedz mi, jak wyglądały przygotowania twoje do tego wystąpienia?
Ponieważ było po angielsku, to było sporo pracy językowej, natomiast nawet, bo to myślę, że jest ciekawostka, z moją nauczycielką głosu śpiewałyśmy niektóre frazy, żeby mieć pewność, że będę je dobrze wypowiadać. Także śpiewająco się przygotowywałam.
Hasło redefinicje. Jak w twoim życiu rozumiesz te redefinicje, bądź jak one się pojawiają?
Właśnie nawet to wystąpienie było o redefinicji, bo nie mówiłam o uldze, którą wszyscy znamy, o tej wielkiej, tylko o takich malutkich, które naprawdę są wszędzie i bardzo często nami zarządzają, więc zredefiniowałam tą ulgę.
Michale, kobieca konferencja Tedx Warsaw Women. Jesteś mówcą?
Mówcą w pewien sposób na pewno, ale mam inny język niż ten, którym można by było się podejrzewać, którym się posługujemy teraz, albowiem stepowanie, czyli właśnie wyrażanie siebie przez rytmy, przez stukot, to jest to, w czym się czuję najlepiej i z tym właśnie przyszedłem na tę wspaniałą konferencję.
Jak to hasło konferencji sprawdza się w twoim życiu? Czym dla ciebie są te redefinicje?
Ja bardzo lubię eksperymentować, faktycznie łamać wszelkie takie ustalenia czy zwyczaje, tak samo jak typową muzyką dla stepowania jest niby jazz, który kocham i uwielbiam i nadal wielki hołd, natomiast do muzyki współczesnej też uwielbiam i to w stepowaniu staram się pokazywać, że tam to nowe tchnienie, nowa moc jest, że nie trzeba cały czas tkwić gdzieś tam przy tym starym wizerunku stepowania, a można nieść nowe.
Kasiu, dlaczego warto być mentorem podczas takiej konferencji?
Ojej, to jest pytanie, na które trudno odpowiedzieć jednym zdaniem, bo naprawdę pod tym się kryje ogrom nowych doświadczeń, nowych znajomości, też satysfakcji, jak widzisz, że twoja mówczyni stoi na scenie, wygłasza mowę, ludzie biją jej brawo, ludzie obcierają się chusteczkami, będąc wzruszonym, słuchając tej mowy. To jest taka niezwykła nagroda.
Było warto?
Ojej.
Chyba wystarczy takiego komentarza.